Słuchajcie, ja w ogóle byłem w związku z bardzo ładną dziewczyną, może trochę za ładną jak na moją sytuację. Zdradziła mnie ze 30 razy, ale ona przyszła na mój występ i usiadła w pierwszym rzędzie i zauważyłem, że jest w ciąży, któryś z tych ziomeczków zrobił dzieciaka. I myślę sobie, 1-1 szmato. Fajnie, fajnie, ale nie chciałem być chujem, bo nie o to chodzi w życiu, więc ze sceny jeszcze tylko powiedziałem jej, fajnie, że wpadłaś. Super. Rozstanie okupiłem straszną depresją, 3 miechy siedzenia na chacie. Aż przyszedł do mnie kolega i mówi: Adam, weź się ogarnij, człowieku, zrób coś z sobą. Jest nowy rok, jakieś postanowienie, pójść na siłownię. No nie? Mówię, siłownia? Może faktycznie. I teraz bardzo ważne pytanie. Jesteśmy w Malborku, a widzę, że tu już wszyscy dopierdoleni siedzą, przypakowani. No ziom, tobie to aż suty wysadzasz pod swetrem. Odbierasz nimi Canal Plus, to no. Chodzisz na siłownię, prawda? A jak się nazywa ta siłownia? Kalipso? Ale potrzebujemy jakąś siłownię dla hetero. Dalej. Łysy? Dobra, już stary, wyobrażam sobie, jak mówisz, hej chłopaki, idziemy do Kalipso? Wjebałeś się, stary. No ale spoko, jakby pewnie kojarzycie, jest sieć siłowni założona przez Dariusza Michalczewskiego i ona nazywa się Tiger Gym. Ktoś kojarzy? Wiadomo, prawda? Każdy wie, o co chodzi, kto nie zna Darka. Wiadomo, że to jest wielokrotny mistrz świata w karate. Więc mówię, skoro Darek poleca, słuchajcie, ja nie wiedziałem, że karnet jest w ogóle taki drogi. Więc wydałem cały szmal, praktycznie nie było mnie stać już ani na buty, ani na spodenki. Mówię, dawaj, kurwa, otwieram szafę. Wyciągnąłem spodenki z trzeciej gimnazjum. Dodałem jak Zbigniew Boniek. Ale były na tyle ciasne, że jak się schyliłem, to dostałem oczuważki. Natychmiast. Natychmiast. I jeszcze pamiętam, ja nie mówię, ja pamiętam, jak pierwszy w ogóle raz byłem jeszcze przed tymi drzwiami, stoję zeschizowany, jakaś kurwa podejrzana muzyka tam. Otwieram bramę, wchodzę do środka, mówię, o kurwa. O Jezu. Nie ma Darka? Halo? I wtedy zdałem sobie sprawę, że ja nie mam pojęcia, jak w ogóle ćwiczyć. No zero techniki, no nie? Ja nie mówię, że jestem jakąś pizdą. Ja jestem taką pochwą. Powiedzmy, no nie? I w tym momencie zdałem sobie sprawę, że biorę personalnego trenera. Brałeś kiedyś personalnego? A widzisz, bo to trzeba mieć 5 dyszek. Ostatnie moje pieniądze, słuchajcie. Ostatnie pieniądze na paliwo. Idę do recepcji, tak nieśmiało, ładna babeczka siedziała za biurkiem i mówię, że szukam faceta, który pokaże mi co i jak. I ona taka wyluzowana siedzi, spoko, zaraz podejdzie do pana Jaro, to jest symbol tej siłowni. Mówię, Jaro? No brzmi groźnie, no nie? I czekam 2 minuty, 3 w holu, nikt nie przychodzi i nagle za plecami słyszę takie...
W czym ci pomóc, ziomeczku? O kurwa, Jaro. O ja, Jaro faktycznie wyglądał jak symbol trójkąta WC, kurwa, taki był. Jedno co mogę o nim powiedzieć, że tatuaży miał więcej niż wiedzy. Ten typ nic nie kumał. Totalnie, nie? Ja mam troszeczkę tatuaży, ale tak patrzę, rękawy całe wydzierane, ale każdy tatuaż, kurwa, jakby z innej parafii. To wyglądało tak, jakby przyszedł do studia tatuażu i ta książka z wzorami pojebałaby mu się z gazetką z Lidla. Dziarajta! Ale tu jest łódko z kurczaka. Chuj tam dziarajta! Dziarajta wszystko. Ale mówię, spędzę z typem całą godzinę za 5 dyszek, więc jakby dobrze wejdę w temat, zagaję, więc przyglądam się tym jego tatuażom, mówię, ty, zajebisty Gollum. Ja też jestem fanem Tolkiena. On mówi, Gollum, kurwa, to moja córka. Więc dostałem lekcję numer 1. Pff, chuj, reszty już mi nie wydał. 2 minuty ćwiczeń jakby, więc musiałem znaleźć sobie jakąś wolną ławeczkę i sam ogarniać cały ten sprzęt. Jakby każdy z nas wie, jak wygląda ławka do ćwiczeń. Jest ta podstawka, gryf, to wszystko. Mówię, Boże, jak ja się w ogóle za to zabiorę. I nagle przychodzi mój jednorazowy kolega z siłowni, Adrianek. Typ podchodzi, 1,50 m, łysy i cały się lśnił w jakiejś oliwce. Mówię, kurwa, noworodek na testosteronie. Podchodził ziomuś, mówi, dawaj, ziomek, dźwigaj, ja będę cię asekurował. Mówię, no okej. Ale ja nie wiedziałem, o co chodzi z tą asekuracją w ogóle, no nie? Do momentu, aż położyłem się na tej ławce i Adrianek 1,50 m ustawił się jajami 10 centymetrów nad moim czołem i coś mi pierdoli o bezpieczeństwie. No sorry, ale nie czułem się specjalnie bezpiecznie w tej pozycji. A że miał luźne spodenki, to widziałem te jaja. Jeszcze patrzyły na mnie jak łyse nietoperze. Aż zaczęło z nich kapać. Ja mówię, dobra ziomuś, ile dźwigamy? Ile? Ile? Mówię, ale będzie wiocha. Kurwa, 40. Nie, 50, 50, tak. Tak jakbym dźwigał pralkę na piąte, ale wreszcie kapnęło mi już do oka. Mówię, chuj, dawaj 100. Najwyżej umrę to jako bohater. On mówi, 100, ziomek? Spoko, ja też tak zaczynałem. Mówię, kurwa. I teraz Adrianek pomógł mi wynieść tą sztangę i myślałem, że od 100 kilo po prostu pękną mi nadgarstki, no bo co więcej mogłoby się stać, no nie? Ale jakby biorę to i mówię, o, nie jest źle, nie jest źle, ale ja mam chore plecy i coś strzeliło mi w dupie. Po prostu jakieś tempo uderzenie, nagle się wygiąłem niebezpiecznie, dostałem oczu ważki na całą tą siłownię i ta sztanga leci mi tam na suty i mówię, Adrianek, pomóż! I Adrianek miał łapy całe w oliwce, kurwa, nie mógł złapać i zjeżdża coraz niżej i niżej, jak gilotyna. Jak gilotyna, ja tam nie! Aaaa! Że to było jak madło z mięsa, kurwa. To było jak Oculus bez 3D, z tym, że tam nie było żadnego 3D. Nie wiem, ile to trwało. Minutę, wreszcie ta sztanga spadła, huk na całą siłownię. Mówię, o pierdolę, Tiger sam se tu jaja wąchaj.
Ja idę do domu seriale oglądać. Zabrałem tylko tą torbę. Jeszcze w ogóle zapomniałem klapek i ręcznika jeszcze w samochodzie, jak ofiara gwałtu jadę. Wysiadam z samochodu, trzaskam drzwiami i mówię, o, dzisiaj to sobie nawet złoto polskich pierdolę. W dupie to mam. I słuchajcie, tak jak idę w stronę chaty, nagle słyszę za plecami takie Adam! Adam! I patrzę, a za mną mój sąsiad z klatki obok, Karol, biegnie, łysy ze swoim nowym pitbullem, go tam szarpie. Mówi do mnie, ty Adam, o kurwa. Wziąłeś się za siebie, co? Ja mówię, jak się wziąłem za siebie? Mówię, tak? O, tam, no, tam kurwa troszeczkę ćwiczę. Mówi, no zajebiście, byłeś na basenie. Mówię, jak na basenie? No byłeś, bo ci się gogle odbiły. Mówię, ja pie.